Cześć kociarze! Jak co tydzień witam Was w kolejnym odcinku Fitamakota. Dzisiaj kontynuacja serii Hit czy Kit. Będę recenzowała dla Was żwirek kukurydziany Benek Corn. Mam nadzieję, że niektórych ucieszy fakt, iż można uzyskać na zakup żwirku dziesięć procent zniżki. O tym, jak to zrobić, aby uzyskać zniżkę, przeczytacie w opisie filmu, dlatego warto rozwinąć opis filmu, żeby przeczytać tam te wszystkie informacje. E, witam wszystkich nowych widzów. Przede wszystkim proszę Was o subskrypcję, o komentowanie filmików, o lajkowanie. Na moim kanale powstało już ponad sześćdziesiąt filmów. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie z zakresu kocich porad. Są też śmieszne filmiki z moimi kotami. Dziękuję moim stałym widzom i komentującym za właśnie za te komentarze, za to, że Wam się chce komentować każdy filmik po kolei. Są już tacy, którzy naprawdę pod prawie każdym filmikiem umieszczają regularnie komentarze. Ja to oczywiście dostrzegam i bardzo doceniam. Dajecie mi masę inspiracji do kolejnych filmików, masę rozrywki, ponieważ Wasze komentarze często bywają bardzo zabawne. Czytam je z chęcią zaraz po publikacji. Dajecie mi również dużą motywację do nagrywania dalszych serii i do tego, żeby Was na tym kanale zatrzymać na dłużej. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, teraz jest na to odpowiedni moment. Żwirek kukurydziany firmy Benek użytkuję już od jakichś trzech lat i zawsze byłam z niego bardzo zadowolona. Przede wszystkim dlatego, że jest to żwirek zbrylający się i jest po prostu łatwy w użytkowaniu. Muszę również powiedzieć, że do jego plusów należy to, że stosunkowo mało roznosi się po domu. Kukurydza używana do produkcji tego żwirku jest jakości paszowej, przebadana i zatwierdzona przez weterynarzy. Oczywiście dla fanów kompostowania i dla tych wszystkich, którzy mają przydomowe ogródki, dobrą informacją będzie to, że żwirek ten można kompostować. Oczywiście nie wszyscy są fanami tego, aby kompostować kocie fekalia, ale myślę, że jako kompostownik pod rośliny ozdobne jak najbardziej mógłby się taki żwirek nadać. Do wielkiego plusu tego produktu należy również to, że jest to produkt eko. I to taki prawdziwy produkt eko, ponieważ opakowanie jest z papieru i takie opakowanie właśnie można łatwo selekcjonować jako odpady z papieru lub spalić w piecu.
Za to wielki plus, ponieważ niektóre produkty również zawierają taką informację, niestety zapakowane są w folii plastikowej, dlatego też trudno zaliczyć je do ekologicznych. Przetestowałam trzy rodzaje benka. Pierwszy to oczywiście naturalny Benek Corn, drugi produkt był o zapachu trawy i trzeci golden. I tutaj pokazuję Wam porównanie, jak wyglądają ziarenka produktu Natural i Golden. W przypadku żwirku Golden można wyraźnie zauważyć, że ziarenka są troszkę mniejsze i bardziej walcowate, co, jak producent pisze, jest bardziej przeznaczone dla kotów, którym żwirek przykleja się do łapek. Według mnie ten żwirek w ogóle mało się roznosi po domu i szczerze mówiąc, jeszcze nie spotkałam żwirku, który w ogóle by się nie roznosił. Mogę tylko wskazać te, które roznoszą się bardzo lub bardziej. Żwirek Benek Corn bardzo łatwo się zbryla i nie przykleja się do dna kuwety, co również ułatwia sprzątanie takich kuwet. Ja naprawdę jestem bardzo zadowolona i wielu osobom wiele razy polecałam ten żwirek. Ma też dosyć przyjemny, naturalny zapach. Ja akurat nie jestem fanką żwirków zapachowych, wolę te naturalne, jednak ten o zapachu trawy niespecjalnie mnie drażnił i moje koty również z niego korzystały bez żadnych problemów. Opakowania żwirku, które testowałam, były siedmiu i sześciolitrowe i tutaj postanowiłam również je dla Was zważyć, abyście wiedzieli, jak gramaturowo to wychodzi, ponieważ wiele razy szukając i porównując żwirki w jakichś konkretnych sklepach, miałam do czynienia z tym, że producenci podawali na zmianę albo ile jest litrów, albo ile kilogramów. I nie zawsze można było porównać ceny tych żwirków, także jakbyście chcieli porównać cenowo, jak to wychodzi, tutaj również macie taką informację, ile waży takie siedem litrów benka. Do kolejnych zalet tego żwirku zaliczyłabym również to, że na opakowaniu, co prawda producent umieścił informację o tym, że można utylizować żwirek drogą sanitarną, jednak dopisał, że należy zapoznać się z lokalnymi przepisami. I tutaj ci, którzy oglądali mój poprzedni odcinek o żwirku zeolitowym, wiedzą, że niekoniecznie można usuwać żwirek drogą sanitarną. W przypadku wszystkich żwirków powinniśmy się kierować tylko zasadą, że utylizujemy sanitarnie jedynie kał, a zbitki po moczu usuwamy do śmieci. Bądź jeżeli produkt jest biodegradowalny, jak to jest w przypadku akurat tego żwirku, możemy to kompostować.
Żeby moja recenzja była y, obiektywna, to oczywiście muszę wymienić również minusy tego produktu. I tutaj y, największym, uważam, minusem tego y, żwirku kukurydzianego jest to, że niektóre koty podjadają ziarenka tego żwirku. W przypadku mojego stada, składającego się z sześciu kotów, aż dwa osobniki wykazywały zainteresowanie jedzeniem tego żwirku i był to Gabryś i Pusia. Oczywiście tutaj zaznaczę, że nie są to spokrewnione ze sobą koty. Wykluczam również możliwość tego, że nauczyły się tego wzajemnie od siebie, ponieważ zazwyczaj nie mają ze sobą kontaktu. Gabrysiowi już na stałe zmieniłam żwirek, ponieważ wykształciła się w nim awersja do podłoża w kuwecie i załatwiał się poza kuwetą. Po zmianie żwirku wszystko wróciło do normy. Stało się tak dlatego, że koty nie lubią jeść tam, gdzie się załatwiają i na odwrót. Nie lubią się załatwiać tam, gdzie jedzą. Dlatego y, miejsce załatwiania się kot potraktował jako miejsce do jedzenia, gdyż posmakował mu żwirek i właśnie dlatego musiałam go zmienić. Cztery pozostałe koty natomiast bez problemu użytkują żwirek i nie kusi je, aby go podjadać. Także tutaj bywa różnie. Kiedyś o tym nie miałam pojęcia, ponieważ miałam mniej kotów. Dopiero dowiedziałam się o takiej zależności właśnie kiedy pojawił się Gabryś w naszym domu. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Możecie skorzystać z promocji na zakup tego żwirku. Wszystko znajdziecie w opisie filmu. Nie zapomnijcie zostawić komentarza, lajka pod filmem. Napiszcie, czy kiedykolwiek użytkowaliście żwirek kukurydziany i czy korzystaliście akurat z tego produktu. Jestem ciekawa Waszych opinii, jak sprawdził się w Waszych domach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.